Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem z Bartkiem. Cześć Bartek.
Cześć.
Bartek robił martwy ciąg przez ostatnie trzy miesiące, ale nigdy nie miałeś czegoś takiego, że miałeś jakąś korektę odgórną.
Trzy miesiące. Nie, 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 nikt tego nie widział.
Ok, czyli przeanalizujemy główne problemy, które pojawiają się przy tym ćwiczeniu i dzięki temu będziecie w stanie też wyciągnąć wiele dla siebie. Także jeżeli taki, taka forma materiału Wam się podoba, że po prostu nagrywamy, pokazujemy, co można poprawić na żywym przykładzie, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania do samego końca, bo tylko wtedy te filmy mają wartość. Chodźcie. Dobra, najpierw przeanalizujemy, jak Bartek to robi bez żadnej mojej korekty i zobaczymy, jakie tutaj pojawiają się problemy w technice. Możemy zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że kolana się niestety, ale zapadają do środka. Druga sprawa jest taka, że Bartek bardzo mocno ten ruch ciągnie z pleców, przez to to wygląda trochę jak martwy ciąg na prostych nogach. I trzeci problem, który tutaj się na pewno pojawia, to jest to, pokaż, yy, zrób ruch, odłóż sztangę, że ta sztanga jest zdecydowanie za daleko, przez to środek ciężkości jest przesunięty do przodu i też nie mamy optymalnego toru ruchu tej sztangi. Bartek też dosyć szeroko tą sztangę złapał, także nie do końca spina mięsień najszerszy grzbietu przed tym powtórzeniem. Ok, będziemy to teraz poprawiać i zaczniemy oczywiście od pozycji. Także Bartek, podejdź sobie na centymetr do sztangi, jeszcze trochę bliżej, tak żeby tutaj była odległość jednego centymetra. Ok, dobra. Teraz zrób ruch, jakbyś chciał rozerwać podłogę, czyli kolana na zewnątrz i stopy zrotowane. Dzięki czemu ustawiamy już pozycję kolan w linii stóp. Stopy są delikatnie zrotowane na zewnątrz pod kątem około piętnastu stopni. Teraz zrób ruch z biodra. Wyjdź z biodra, z biodra, powoli, powoli, powoli. Zejdź, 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 zejdź. Ugnij kolana. Ok. Chwyć mniej więcej tak, żeby łokieć był przy kolanach. Czyli jeszcze trochę węziej. Teraz łopatki w dół, czyli depresja łopatek. Zepnij tutaj najszerszy grzbietu. Kolana są cały czas zrotowane na zewnątrz. Weź mocny wdech do przepony i odepnij się nogami od podłogi. Przed ruchem mocna depresja łopatek. Głowa przedłużeniem kręgosłupa, możesz troszkę jeszcze niżej patrzeć. Złam sztangę łopatkami. Góra. Jeżeli chodzi o pozycję kolan, już mamy je lekko na zewnątrz. Depresja łopatek i ciągniemy po nodze.
Jeszcze mamy mały problem z tym, że Bartek robi za mały ruch z biodra, hip hinge. Przez to też ta pozycja mu się później podczas robienia tego martwego ciągu zmienia, dlatego zrobimy regresję tego ćwiczenia, czyli przejdziemy do rumuńskiego martwego ciągu, tak żebyśmy zrozumieli koncepcję ruchu zawiasowego w biodrze. Ok, dobra, zrobimy proste ćwiczenie na to, żebyś zrozumiał ruch, ruch zawiasowy z biodra, hip hinge. Weź sobie ketla na początku z tyłu ciała i teraz ustawiając się na takiej szerokości, jakbyś robił martwy ciąg, wyjdź z biodra, tylko i wyłącznie z biodra. Przez to musimy mieć proste plecy, bo masz ketla z tyłu ciała. Nie da się tutaj w tym ćwiczeniu oszukiwać w żaden możliwy sposób. I sam ruch z biodra. Tak żebyś poczuł. Widzimy też tutaj dosyć mocne spięcie, jeżeli chodzi o grupę kulszowo-goleniową. Nie wiem, czy to jest kwestia mobilności, czy właśnie spięcia. Też by warto było się tym zająć, aczkolwiek na tym filmiku chcemy się skupić tylko na kwestiach typowo technicznych. Wbijaj pięty w podłogę. Teraz weź ketla z przodu i zrób to samo. Prowadząc go cały czas po nogach. Lekko odblokuj kolana, tak żeby one nie były jakoś maksymalnie w przeproście, tylko lekko są odblokowane i prowadź ketla jak najbliżej nóg. Cały czas wychodząc tylko i wyłącznie biodrami. I to jest Twój ruch opuszczania sztangi. W momencie, kiedy będziesz opuszczał sztangę, będzie to wyglądało właśnie w ten sposób. Jeszcze raz. I głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, także trochę niżej, trochę niżej głowa. Patrz sobie tutaj. Dobra, i kolejny etap zrobimy to ze sztangą. Odblokuj kolana, tak żeby one były sobie luźno. I tak jak z ketlem, czyli ruch z biodra. Do tego momentu, dobra, góra. Napinaj brzuch. Już teraz rotacja na zewnątrz, wyjście z biodra, biodro, biodro, kolano. Ustaw jeszcze troszkę biodrem pójść niżej. Depresja łopatek, góra. I wyjść biodrem. Jak po tych zmianach?
E, Dużo bardziej czuję mięśnie niż e, przy podwójnym ciężarze, jaki robiłem do tej pory ze złą techniką.
Mhm.
E, po, powtórzenia były wolniejsze, ciężar był mniejszy, a mimo to dużo lepiej, m, mam dużo lepsze czucie mięśniowe przy tym.
Mhm. Czyli de facto warto się cofnąć nawet z ciężarem, ale progresować techniką, co też jest progresem.
Tak, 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 zdecydowanie.
Także warto poświęcić trochę więcej czasu na to, żeby wykonać to ćwiczenie w sposób poprawny. Postaraj się jeszcze e, zrobić ten ruch wolniej i pamiętać o wszystkich elementach, bo wiadomo, że jeżeli robisz to za szybko, to w pewnym momencie gdzieś tam się pewien element zatraci, nie? Także na spokojnie, teraz wolno, podejdź sobie na centymetr. Już teraz zrotuj kolana na zewnątrz, stopy na zewnątrz, tak jakbyś chciał rozerwać podłogę. Pamiętaj o ruchu z biodra i powoli, powoli, powoli. Ugnij kolana już teraz. Dobra. Teraz musisz złamać sztangę. Złam sztangę łopatkami. Łopatki idą w dół, tak jakbyś chciał je schować do kieszeni. Kolana lekko obracasz.
Wdech do przepony, czyli tutaj, i mocno odpychasz się nogami. <laughs> Co sądziłeś wcześniej o martwym ciągu? <laughs>
E, Byłem strasznie negatywnie nastawiony, bałem się, że pogłębi to moją kontuzję pleców, którą kiedyś miałem i że to wszystko się odnowi.
Mhm.
E, bardzo długo się broniłem, chyba przez rok, kiedy trenowałem, nie robiłem tego martwego ciągu i dopiero na planie treningowym numer cztery z e'booka stwierdziłem, że no trzeba w końcu spróbować. Zacząłem od małego ciężaru i naprawdę, nawet przestały mnie boleć plecy.
Mhm.
Zacząłem się lepiej wysypiać i zupełnie inny ruch robię w ciągu dnia, jeżeli się po coś schylam.
Tak, dokładnie. I też właśnie nie we wszystkich kontuzjach, żebyście nie, nie wzięli tego tak, że mam dowolną kontuzję pleców i mogę teraz robić martwy ciąg, bo tak usłyszałem na filmie, ale chodzi o to, żeby też wzmacniać te plecy, nawet małym ciężarem, przy poprawnej technice, bo wtedy też uczymy się wzorca ruchowego i też przekładamy to na codzienne czynności w ciągu całego dnia. Przez to nie zrobimy już takiej głupoty, że wiesz, schyla się po coś na, na, tak, na skrzywionych plecach, tylko mamy właśnie ten podstawowy wzorzec, jakim jest ten ruch z biodra i e, zrobienie tego w sposób poprawny.
Tak, tak, tak. I nagle łukuję. Mhm.
Także warto jest to mimo wszystko praktykować, uczyć się tego, bo mimo że to jest ciężkie technicznie ćwiczenie, ale warto.
Dokładnie i nawet tak na podstawie tego, co dzisiaj robiliśmy, e, warto zacząć od małego ciężaru, robić sobie więcej powtórzeń, więcej serii, bo nawet to czucie mięśniowe jest wtedy lepsze i mamy większą szansę na zrobienie tego poprawnie.
Mhm. Mhm. No, dokładnie. Dokładnie tak. Hej, Bartek, jeszcze jaki masz problem?
E, problem...
<laughs> Masz jakiś problem? Jeszcze mamy problem z depresją łopatek, także jak sam tego do końca nie czujesz.
Tak. Mhm. E, łamię tą sztangę tak, jak teoretycznie powinienem, ale jednak, tak jak sam widzisz z boku, nie, nie opuszczają się te łopatki na tyle, na ile powinny.
Mhm. Okej, to zrobimy dwa ćwiczenia, które powinny pomóc właśnie w tym kontekście i zobaczymy, czy będzie różnica. Załóż gumę typowo pod pachami. Jeszcze trochę wyżej. Ok. Wyjdź teraz dwa kroki do przodu, wyciągnij ręce przed siebie i zrób tak, żeby ta guma się obniżyła, żebyś ją zgniótł pachami. Ale ręce są cały czas proste. Czyli rękoma nic nie robisz, tylko robisz sam ruch właśnie na, na tle łopatek. Dobra, wyprostuj i zgnieć. Ok. I teraz robisz depresję łopatek. Teraz połącz to z tym ruchem łamania. Czyli lekko, ok, dobra. Możesz sobie wziąć kijek przed sobą.
Dobra.
Wyobraź sobie, że to jest gryf. I teraz próbujesz go złamać i automatycznie też zgnieść gumę łopatkami. O, widzisz? Zobaczcie jeszcze raz, jak od razu łatwo zrozumieć ruch depresji łopatek. Wciskaj małe palce. Łam małymi palcami, czyli tutaj. Tymi palcami łamiesz.
Widzicie różnicę? Już, jeszcze raz. Już łopatka idzie do dołu. Napinamy mięsień najszerszy grzbietu. I teraz zrobimy drugi wariant już na tle tego wzorca ruchowego. Ok, guma w tym wariancie ma nam pomóc zobrazować sobie właśnie ściąg- ruch ściągnięcia łopatek. Przez to, że ona będzie pchała nas tam, musimy aktywnie pracować na tym, żeby ściągać łopatki, żeby ona nas nie przesunęła. Dlatego martwy ciąg z gumą będzie dobrym pomysłem, jeżeli chcemy się nauczyć właśnie ruchu depresji łopatek. Stań tak jak do martwego ciągu, czyli wyprostuj się, ruch z biodra, kolana. Wyobraź sobie, że to jest sztanga, więc tutaj ją dociągnij. Mocno, de, de, mocna depresja łopatek, gnieciesz pachami, klatka piersiowa jest wypięta, pozycja w głowie neutralnej i zrób martwy ciąg. Z gumą cały czas ją ściągając aktywnie. I góra. Ok, biodro, kolana, napinaj także brzuch. Głowa cały czas jest w pozycji neutralnej, ok. I cały czas aktywnie pracuj, ściągając gumę. I teraz przyciągnij, depresja, tak jak w poprzednim ćwiczeniu. I teraz zrób to samo, co z gumą, czyli mocno ściągnij łopatki w dół. Łopatki. Kilka błędów udało nam się wyeliminować. Oczywiście, jak każda nowa nauka, to wymaga czasu, żeby opanować to w sposób odpowiedni i robić to perfekcyjnie. Także nie da się tego zrobić po pierwszym treningu, tylko trzeba czasu i trzeba to potrenować. Ten filmik zobaczysz, więc też będziesz mógł sobie analizować to na spokojnie u siebie w domu.
Mhm.
I też bardzo ważnym tipem jest to, żeby siebie nagrywać.
Mhm.
Znaczy ustawiacie kamerę, obserwujecie to, co robicie i porównujecie z tym, co widzicie właśnie gdzieś tam na YouTubie czy na jakichś filmach instruktażowych, bo to daje wam realny pogląd na to, jak to wykonywać. Także warto.
Tak, jak pokazaliście mi to na aparacie, to też w- widziałem zupełnie z innej perspektywy, jak to wygląda i jak to poprawniej zrobić.
Dokładnie, dokładnie tak. Także w tym materiale to by było na tyle. Bardzo materiał na luzie, na spontanie, ale myślę, że też dużo wartości merytorycznej z tego można wynieść. Także jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Dzięki za pomoc.
Dzięki.
Do zobaczenia.